Studia na Wydziale Architektury Politechniki Warszawskiej kiedyś trwały pięć lat. Piąty rok był rokiem ostatnim. Składał się z dwóch semestrów, przy czym semestr zimowy wyglądał dosyć podobnie jak poprzednie semestry. Natomiast ostatni semestr, dziesiąty, wygląda już zupełnie inaczej, ponieważ były tam nieliczne tylko wykłady i właściwie cały semestr był głównie przeznaczony na wykonanie, skonsultowanie, a później obronienie pracy dyplomowej. I taka praca dyplomowa, obronienie tej pracy dyplomowej już dawało tytuł zawodowy magistra inżyniera architekta. Jak wyglądała lista przedmiotów na piątym roku? Jak widać na semestrze zimowym, oczywiście najważniejszy przedmiot projektowanie architektoniczne. Tutaj jest w temacie użyteczność publiczna. W ramach tego projektu ja projektowałem kino festiwalowe w Śródmieściu w Warszawie na zadanej działce, czyli był to obiekt, który nie dość, że miał dosyć ciekawy i dosyć skomplikowany program, ponieważ tutaj należało się wykazać jednak wiedzą z zakresu projektowania sal kinowych, jak i również wpisać ten obiekt architektonicznie w otoczenie. Tak więc było to, jeżeli chodzi o skalę skomplikowalności, jak widać, było to po, swego rodzaju właściwie połącz-, połączenie dwóch projektów, czyli właśnie skomplikowany program plus, tak jak na jednym z poprzednich semestrów, wpisanie się w kontekst tym dosyć skomplikowanym programem. W ramach projektu kierunkowego to już nie pamiętam, co na piątym roku robiłem, musiałbym zajrzeć do indeksu. W ramach planowania regionalnego należało wykonać opracowanie, można powiedzieć pseudourbanistyczne, które przedstawiało jakieś zagadnienie w skali całego kraju. Także to była taka <laughs> mega urbanistyka, można by powiedzieć. O ile dobrze pamiętam, ja opracowywałem temat turystyka właśnie w skali całego, całej, całej Polski, korzystając z różnych tematycznych map z Wielkiego Atlasu. Estetyka, niewielki przedmiot, nie pamiętam, co było w ramach tego. Seminarium kierunkowe ja wybrałem budynki wysokie. To był bardzo ciekawy przedmiot, ponieważ w ramach tego przedmiotu każdy z uczestników grupy przygotowywał indywidualnie referat właśnie na temat budynków wysokich i musiał go wygłosić i przedstawić. Ja przygotowałem referat z Pałacu Kultury i Nauki w Warszawie.
Pomagałem również opracować koleżance referat dotyczący mm, zwieńczenia budynków wysokich. Dodam tutaj, że budynek wysoki to jest nie taki, który, znaczy był, ponieważ to seminarium było prowadzone przez Katedrę Konstrukcji, jako budynek wysoki był uważany nie taki, który jest wyższy powyżej iluś metrów, lecz chodziło, chodziło tutaj o proporcje szerokości elewacji do wysokości. To, to było takie kryterium, które zaliczało budynek do grupy budynków wysokich. Jako ciekawostkę dodam, że ponieważ prowadzący przedmiot brali udział w projektowaniu i budowie niektórych wysokich budynków w Warszawie, więc wykorzystując nabyte wówczas znajomości, umożliwili studentom wizytę w takich budynkach, w miejscach, które na ogół są na, na co dzień niedostępne, ponieważ zazwyczaj na dole takiego budynku znajduje się recepcja. Wstęp oczywiście jest kontrolowany, nie można sobie od tak z ulicy wejść. Tak więc prowadzący zorganizowali wycieczkę na takie budynki. Można było sobie do, ta, do takiego budynku wejść, można było zapoznać się z jego funkcjonowaniem, przejechać windą, zaobserwować, jak wygląda zrealizowany układ komunikacyjny takiego budynku, jakie tam są instalacje, zobaczyć piętra techniczne, jak również można było zobaczyć, jak wygląda taki budynek na dachu. Momencik. O, tutaj pamiątkowe zdjęcie jednej z uczestniczek na dachu tego budynku. W ramach seminarium kierunkowego tutaj są warsztaty wyjazdowe wpisane. Prawdopodobnie była to wizyta w Giżycku i prace inwentaryzacyjne w twierdzy Boyen. To był absolutnie wspaniały czas. To seminarium organizowane było w wakacje przez Katedrę Konserwacji i Modernizacji Zabytków. Wszystkim serdecznie polecam udział w tym wyjeździe. Wykłady kierunkowe. Legislacja, czyli aspekty prawne procesu inwestycyjnego. Współczesne technologie budowlane. Wykład był prowadzony przez Katedrę Budownictwa. Były w trakcie tego przedmiotu poruszane aspekty stosowane przy współczesnych, jak, jak sama nazwa wskazuje, na współczesnych budowach. Tam między innymi na przykład ściany szczelinowe, czyli kwestia wykonywania wielkich garaży podziemnych.
Ostatni semestr, jak widać, składa się tylko z zarządzania, z, z piętnastu ćwiczeń oraz z wykładów. Wykład kierunkowy praktyka urbanistyczna, wykład kierunkowy sale widowiskowe. Mam wrażenie, że ja akurat ten wykład kierunkowy zrobiłem kiedy indziej, chociaż być może oznacza to, że właśnie w ramach projektu kierunkowego na dziewiątym semestrze projektowałem mały teatrzyk. To jest całkiem możliwe. W, ka- w każdym razie te wykłady z sal widowiskowych, jak również projekt kierunkowy był prowadzony równolegle. Oraz ostatni czwarty punkt na piątym roku, projekt dyplomowy, konsultacje promotorskie i specjalistyczne.